Cześć wszystkim, zadanie z egzaminu dwa tysiące osiem, czyli z serii REDOX dla małolatów albo dla dzieci, jak chcecie. W każdym razie nawet menel z podsklepem powinien umieć to rozwiązać, także dając mu dwa złote, poproście o to, spróbujcie przynajmniej. Dzięki. Możecie powiedzieć, że ja kazałem. Eee, także tak, no cóż, tu ewidentnie widać, jest zapisany jonowo, możemy zapisać sobie, która drobina zmienia się w którą, nie znając żadnych stopni, niczego, tylko sam proces postępowania, mniej więcej nawet jak to wyglądało, prawda? No i musimy umieć liczyć tak do pff, gdzieś z piętnastu w oporze, także zapisujemy sobie tylko drobiny, które zmieniają się e, jedna w drugą. To ewidentnie widać, no chyba trudno byłoby zapisać, że jod zmienia się i minus na przykład w to, prawda? No to takie trochę, no, to nie podchodźcie do matury, jeżeli coś takiego wymyśliliście. W każdym razie, tutaj przede wszystkim możemy stwierdzić tak, że tutaj chrom się nie zgadza, także no, ma się zgadzać, <laughs> także wstawiamy dwójkę. Tutaj nie zgadza nam się jod, także no, po raz kolejny ma się zgadzać. Eee, no i pierwszą rzeczą, którą robimy w środowisku kwaśnym, nie znając żadnych stopni, prawda, no to patrzymy sobie, czy zgadza nam się tlen, nie zgadza nam się siedem, no to dopisuję siedem cząsteczek wody. No i narobiłem teraz tutaj czternaście wodorów, w związku z tym tą różnicę uzupełniam czternastoma H plusami w środowisku kwaśnym. No i w zasadzie mam wszystko ok, jeżeli umiem liczyć, no nie wiem, no zaraz sobie zobaczymy do ilu. Zobaczcie, no to mamy tak, czternaście tutaj, czyli plus czternaście, tutaj mamy jeden anion minus dwa, prawda, czyli mamy czternaście minus dwa, no to mamy dwanaście po lewej stronie, zapamiętajmy to. A tutaj mamy dwa razy plus trzy, czyli plus sześć, tu mamy zero, czyli plus sześć. No to od dwunastu do plus sześciu, patrząc na oś liczbową, czyli to, czego uczą w szkołach podstawowych, musimy dopisać sześć elektronów po stronie, po której jest większy ładunek. Po lewej mieliśmy dwanaście, po prawej sześć, dopisuję sześć elektronów, ponieważ bilansują mi ten ujemny mój, ee, znaczy ten dodatni mój ładunek, tym minusem tak, że mamy tyle samo ładunków po obu stronach. No i teraz patrzymy sobie, tutaj mamy dwa i minus, tu mamy i dwa, no czyli jod się zgadza, tlenów nie ma, w związku z tym e, i wodorów również, prawda, więc patrzę sobie tylko tutaj na ładunki, tutaj mam plus, plus minus dwa, prawda, dwa razy minus jeden, a tutaj mamy zero, w związku z tym dopisujemy dwa elektrony po prawej stronie. No i teraz utlenianie. Utlenianie, no to oczywiście jest ten proces, gdzie elektrony są po prawej stronie, czyli są oddawane, a redukcja to ten proces, gdzie elektrony są po lewej stronie, czyli są przyjmowane, powiedzmy, zabierane. No i w takim razie e, substancja, która ulegała redukcji, czyli sama się redukowała tak naprawdę, jest utleniaczem, a substancja, która się utleniała, jest reduktorem. No i co, musimy dobrać jeszcze tutaj sobie współczynniki do tego równania oczywiście, także zróbmy to po prostu, czyli pomnóżmy to na krzyż elektronami, czyli razy dwa góra, razy sześć dół, oczywiście możemy skrócić No i mnożąc oczywiście przez odpowiedni tutaj współczynnik będziemy wstawiali sobie poszczególne elementy, czyli razy jeden będziemy mnożyli na pewno tą drobinę, e, tutaj dwa razy jeden no to dwa, prawda, tutaj zostaje, e, jeżeli chodzi o ten C R trzy plus. E, Tutaj widzimy, że wody będziemy mieli siedem, prawda? E, Będziemy mieli jeszcze czternaście H plusów, czyli tutaj przed H plusem jeszcze czternaście powinniśmy wstawić oczywiście. No i jeszcze przy jodach, czyli trzy razy dwa, no to sześć przy i minusie i trzy i dwa. Także dzięki za uwagę. Jeżeli pomogłem, było prosto, daj suba, daj łapę w górę, no i poleć mnie znajomym. Cześć!